Siemanko widzowie. Ja jestem młodszym bratem Maxa i mam 6 lat. I tak, zhakowałem jego komputer i on o tym nie wie, bo wyjechał. I tak, ja chyba coś u niego włączę. Świnkę Pepe, he, he, he. I, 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 N, K, A, B, E, B, P, A. Okej. Czemu to nie działa? Ten starszy brat to jakiś dziwol. Fajnie, że zhakowałem mu tego kompa. Znaczy komputera. Trochę się nauczyłem od jego języków. O, właśnie coś takiego.
Dany.
Ja.
Och,
No, dobra, dobra. Okej. <laughs> Super.
Peppa i Suzy będą prowadzić wymyślony sklep.
No to co będziemy robić, Peppo? Ja będę przyjmować pieniądze, a ty
Dobra. Co mi się oglądamy. Bardzo to jest super i najlepsze.
możesz podawać klientom.
Co to jest?
Ej, jak to dużo książek!
Wow.
Cii, Peppo, w bibliotece nie wolno hałasować.
Dlaczego?
Tu wszyscy przychodzą poczytać.
Nie, jednak to słabe jest. Ale mam lepsze. Całe odcinki, to będzie lepsze. Czekaj, czekaj. To jest moje ulubione, bo mój starszy brat o tym nie mówił, że ma młodszego brata, czyli mnie, bo ja jestem obciachem dla niego. On tak mówi, ja w ogóle tego nie rozumiem, dlaczego on tak do mnie mówi, ale nieważne. Więc zemściłem się i zhakowałem mu komputera. <laughs> Dobra, teraz coś innego. Co to są w ogóle za gry dziwne? W ogóle ja ich tak no nie kojarzę. To są bardzo dziwne gry. Bardzo dziwne. Bardzo.
Ej, co ty tutaj robisz? Przecież ty powinieneś nie dotykać mojego komputera. No sorry, braciszku, ale... A masz... A! Co? Widzowie, co zrobił mój młodszy brat? Co? Nie, ja to wyłączam, ja to wyłączam.